Siemano, siemano po raz drugi. No i zobaczcie, jestem już tutaj na tym moście, który właśnie kiedyś odwiedziłem, ale no, komary były tak potężne, że no nie dało się. Dzisiaj mam z sobą odpowiednie środki, które mi no pomogą w tym, żeby komary mnie nie jadły żywcem. Tu jakiś potok fajny. No zobaczmy. I tutaj jest ta plażyczka fajna. O, trochę wody jest. No tutaj zarosło, więc dużo nie widać. Wybaczcie mi. Coś tam widać, coś tam widać. Tu jest. O, są kłódeczki miłości. No, zbliżamy się, zbliżamy się. I zaraz zobaczymy. O, jest, jest to, co właśnie potrzebujemy. Jest woda, jest stary most. No to ziu, do wody. Jesteśmy już na dole, zobaczcie, jak tu jest pięknie. Rewelacja. Coś tu będzie na pewno, spokojnie. Wchodzimy do wody, zobaczymy, jak to będzie. Patrzymy na żywo.
<laughs> Pierwszy jest kapsel. Pozdro Michał. No i sobie właśnie już zmieniam uprząż na tą moją ulubioną smyczkę i zobaczymy, czy coś tu będzie. Bo Fafik lubi czuć się bardzo dobrze blisko nogi. Tutaj mamy z brzegu takie klamoty. Coś tam jest, ale czekamy na grube kotlety. <laughs> No to mamy pierwszy jakiś poważniejszy sygnał. Zobaczymy, co tu będzie, ale ogółem jestem trochę zawiedziony, bo jak na razie no, same jakieś tam drobne rzeczy. Jedziemy dalej z tym koksem, zobaczymy, co to będzie. No i macie zbrojony po prostu. Ach, niestety. Zbrojenia. Dobra, jedziemy dalej. Nie ma co się poddawać. Zobaczcie, jaki jest słupek tutaj duży. Po prostu wrośnięty, przykryty korzeniami. No, ten słupek musi mieć swoich paręnaście ładnych lat. No powiem wam, że jest dosyć grubo, bo rzeka próbuje mnie non stop przewrócić. Zobaczcie, no tak to wygląda. Patrzymy, patrzymy, ale tu niestety jest czysto. No po prostu jakby cały złom z tej rzeczki spłynął tam niżej. Ale piękny most jest. I piękne miejsce. No to po prostu czas zmienić miejscówkę. Było fajnie, było miło, było sympatycznie, ale złomu tutaj to w ogóle nie ma. 2 godziny bite tu byliśmy. Niestety, dobra, uciekamy w inne miejsce. Zobaczcie, jesteśmy przy takim kanale, zobaczymy, co tam będzie, czy to będzie w ogóle czysto, czy coś tam może. Dobra, zmierzamy tam. No to teraz wezmę magnes 70 na 60, trochę porzucam. No i zobaczymy, pierwszy rzut, bon voyage. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Ja tylko sobie przypnę do kastry linkę, czegoś tak, żeby nie było, bo jak mi magnes nie ucieknie. Tam dalej widać machony jest. Coś. No masz jeszcze coś tam, da. Ale muł tu jest, ojejku, powiem wam, kochani. Ojej, się zanurzą normalnie. Dobra, zaraz wam pokażę, co będzie. Pokazuje się właśnie pręcik. Ładny pręcik, ale mało. Jest pierwszy gwoździk i pierwsza podkładka. Chyba zmienimy miejscówę. Jest coś większego, jakaś blacha, gwoździe, wkręt, czy tam śruba. No, się właśnie coś pojawiło. Powiem wam, że jest po prostu gwóźdź za gwoździem, bo już to nie kręciłem tych 15 gwoździ, które tam miałem, ale zmieniamy miejscówkę. Mahony już zaczyna. No ja biorę się też, wchodzę do wody. Ła, Pan.
Krecik wyniuchał.
Zobaczcie, jak sobie poradził skubany. Od razu mamy łączenie i takie coś. Jest, dzieje się. Zobacz u mnie, stary, zobacz. Zobacz.
O, no.
O, i zobaczcie, kochani, zobaczcie, już drugi elemencik. Ledwo co to jest? No, kamień, meteoryt. Ale coś jest. Kolejna rzecz, coś co wyczaił, skubany, ale ciągnie. Ty, coś tu mam, ale jak? To już dużego jest. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Wreszcie go wyrwałem.
O, coś masz.
Zobacz, ale co to jest?
Nie wiem.
Ale to znaczy, jak było to pod grubą warstwą mułu, jeju. I piachu. Zobaczcie, już skubany wyczuł po prostu spod tutaj kamienia. Coś tam jest na pewno. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Skubany, no, po prostu czuje. I wyrwał taką oto resztkę śruby. No jest, coś pięknego. Jest kolejny elemencik, tylko nie wiem, co to w ogóle jest, ale jest mocno magnesuje niesamowicie. Jopa. Jedziemy dalej, zobaczymy, czy coś tu jeszcze będzie. A jest, kochani. Ty, coś tu jeszcze jest. A, zobaczymy, co to jest. No i zobaczcie, jest to znowu taki oto kawałek metalu. Bardzo mocno ściąga, jak widać. Ale jest. Aż tutaj puściło obłoki, jest i śruba. A nie, to jest gwóźdź kolejowy, moje ulubione. Jest, jest, coś kolejnego. Wow, ile jest, zobacz. Ty, zobacz. Tomek. <laughs> Naraz. Z jednego miejsca aż tyle. Wow. Jest kolejna rzecz, to nawet dwie rzeczy chyba. No tak, jest nit i jest podkładka. Mega sprawa. Zobaczcie, co on tam ma.
Jest znowu, to jest, ale...
Męczarnia. Zobaczcie, od razu mam taką fajną śrubkę, nakrętkę zwał ją, jak zwał, ale bardzo fajna sprawa. A miejsce, jak już wam wcześniej pokazywałem, bardzo fajne. Puścił. Puścił muł, a chwycił fafik. O, zobaczcie, to jest to, co lubię najbardziej. Tak wygląda przeprawa, przejście przez wodę pełną kamieni. Zwróćcie uwagę na to, że mimo, że jest płytko, bo tu widać dno, zobaczcie, A jest bardzo, bardzo wartki, mocny nurt. A tam Mahony, jak widać, już tam trenuje ze swoim magnesem. To idziemy dalej, zobaczymy, co tam jemu wyjdzie. Ale miejsce jest fenomenalnie niebezpieczne, bo nurt może zabrać dosłownie w każdej chwili. Naprawdę, uwierzcie mi, że ja teraz stawiam kroki bardzo mocno i bardzo mnie, jak było widać właśnie teraz, próbuje mnie rzeka po prostu przewrócić. Jest niesamowite, jak ona jest silna. Po prostu mega. Dobra. O, co ja złapałem? Albo po prostu myślałem, że magnes został między kamienie i tego kleszczy. Tego kleszczy. Dobra, idziemy dalej do Mahonego. No powiem wam, że przeprawa jest niesamowita. Naprawdę. Szacun dla wody trzeba mieć ogromny.
Tu też coś jest, ale nie damy rady wyciągnąć. To jest bite tak.
Widzisz? No i to jest porządny ciężar. Położyłem Fafika tylko. Tylko go położyłem, a on już wie, co ma robić. Jest śruba kolejowa. Jestem bardzo ciekawy, co to w ogóle jest, bo jest, no, bardzo mocno się przyciąga, jak widać. Zobaczymy. Nie wiem, co to jest, ale ja wam pokażę. Powiem tak, że to jest bardzo mocno coś przerdzewiałego. <clears throat> Ale jest. A tam Mahony walczy z towarem. Ale tarczy od diaksa, to się nie spodziewałem. Takie rzeczy to ja lubię. Fajny jesteś. No i mamy nita. Prawdopodobnie to jest nit w środku, ale co tam no. Jest złom, to jest złom. Powiem wam, że tego się nie spodziewałem, że tu znajdę jeszcze nawet 2 grosze współczesne. Coś pięknego. No, ładnie co zapał Fafik. Powiem wam tak, jest kolejna akcja, że Fafik coś wyczuł. Skubany jest coś bardzo głęboko pod wodą. Jest bardzo ciężkiego, ale tym razem się nie poddam i to będzie moje. Tak. Jedna rzecz już jest, ale tam jest jeszcze tego trochę. Ale mi to męczy, ale kocham to robić i będę dalej czyścił, łowił magnesem neodymowym. O, dawaj ten łańcuch!
Nawet nie radzą.
Ty, ale to jest sobie co? Uważaj, bo to jest korek spustowy!
Co?
To jest korek spustowy!
Tak, tak.
<laughs> No.
O, się pojebało. No ale cóż, kawałek jest.
Kochani, niewątpliwie rzekłbym, że na ten czas ja mam dość. Mahony też obok mnie jest. Ma już dosyć. Zobaczcie. Tutaj jest około z 15 kilo złomu, ale z każdym z tych złomu, każdej tej ilości była walka, bo zobaczcie, one są spod naprawdę fest grubego mułu. Zwykłe magnesy sobie nie poradzą. F300 Gold nowego typu z Magtomu sobie poradził. A co ciekawe, to jest bardzo dobra konkurencja dla Magnetara Barbariana oraz dla OM Magnetics. Zobaczmy, co tam u Mahonego słychać. A no, zobaczcie no. Ten łącznik olejowy waży około 20 kg spokojnie. Ale nawet właśnie był fajny właśnie teraz był test, bo widzieliście, właśnie z boku przekręcił się na pion i od razu chwycił i no nie ma litości.
Łapy rosną.
Idziemy dalej, no tak. Brzuch maleje, łapy rosną i o to chodzi.
Niby niedużo, ale spróbuj podnieść.
No nie, to ja wiem, że to panie, o Jezu. Czy ty jesteś normalny? <laughs> Powiedz mi. <laughs> Nie, no, oczywiście. Mahony, ja ci dziękuję, żółwik panie. Wpadajcie na jego kanał, jest rewelacyjny człowiek, naprawdę.
Pozdrawiam.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bo to jak tradycyjnie mówię, to dzięki wam nasz kanał się rozwija. Do kolejnego połowu.